Drodzy słuchacze, umiłowane dzieci Boże, chcę podkreślić, że to, o co żarliwie się modlicie, jest naprawdę warte czekania. Każda wylana łza i każda znoszona próba doprowadzi was do czegoś naprawdę pięknego i zapewniam was, że wkrótce będzie to w waszym zasięgu. Bóg dał ci wgląd w to, co ma nadejść, ale zrozum, że ostateczny rezultat znacznie przekroczy twoje oczekiwania. Jest o wiele więcej w zanadrzu dla was, moje drogie dzieci Boże. Każda obietnica, którą Bóg wam złożył, jest nie tylko obfita, ale przekracza wszelkie oczekiwania. Podobnie jak film, który oglądasz, Boże obietnice są przepełnione i obfite. Jeśli masz wiarę w Boga, On przywróci ci wszystko, co odebrał ci wróg. Twoje obietnice, twoje słowa i wszystko, co zostało utracone, zostanie ci przywrócone. W rzeczywistości Bóg zrekompensuje ci podwójnie wszystkie kłopoty, z którymi się zmagałeś. Przerwa, której doświadczyłeś, była konieczna, aby Bóg udoskonalił swój dobry dar. Ale bądź pewien, że On przywraca ci to wszystko w obecnym sezonie. Jest to czas rekompensaty, przywrócenia i pojednania. Przyjmij moc w sobie, aby potwierdzić tę prawdę. Gratulacje, moje drogie dziecko, ponieważ Bóg zapewnia cię, że jest to czas błogosławieństwa. Wiem, że doświadczyłeś znacznych trudności, ale Bóg da ci wszystko, czego pragniesz. Jeśli zwrócisz uwagę na to szczęśliwe przesłanie, doświadczysz Bożego zaopatrzenia, ochrony i opieki. On zapewni, że wszystkie twoje potrzeby zostaną zaspokojone, a marzenia spełnione. Wytrwałeś w trudnych czasach, a Bóg czuwał nad tobą. Teraz nadszedł czas, abyś został nagrodzony za swoją niezachwianą wiarę i ciężką pracę. On obsypie cię swoimi błogosławieństwami i da ci więcej, niż mógłbyś kiedykolwiek prosić. Nie wahaj się dłużej. Bóg z niecierpliwością czeka, aż przyjmiesz Jego dar i w pełni go wykorzystasz. To twoja chwila, by zostać pobłogosławionym, a dzięki Bożemu przewodnictwu to się stanie. Pan mówi, kiedy czujesz się wyczerpany i wyczerpany nieustannymi wymaganiami życia. Pamiętaj o moich słowach skierowanych do wszystkich spragnionych. Kto pije wodę, którą ja dostarczam, już nigdy nie będzie spragniony. Ta woda stanie się w nich źródłem, przepełnionym życiem wiecznym.
Ilekroć poczujesz się zmęczony, przyjdź do mnie. Pozwól mi napełnić Twojego ducha, odświeżyć Twoją duszę i zapewnić Ci prawdziwą satysfakcję. Jestem pełen optymizmu. Bez względu na to, jak zniechęcające może się to wydawać, zachęcam Cię do pójścia naprzód ze spokojem i cierpliwością. Uwierz, że dzięki temu doświadczysz przełomu. Uwierz, że jesteś w stanie i miej wiarę, że Pan poprowadzi Cię najlepszą ścieżką dla Twojego życia. Będzie Ci służył radą i czuwał nad Tobą, tych, którzy ufają Bogu. Zapraszam do powtarzania za mną. Twierdzę, że rok 2024 będzie rokiem wielkiego duchowego, umysłowego, fizycznego i finansowego wzrostu. Wierzę, że wielkie rzeczy wydarzą się dla mnie, moich przyjaciół i mojej rodziny w imię Jezusa. Amen. To, co za chwilę otrzymasz, nie jest zwykłą wiadomością. Jest to przesłanie pełne nadziei, zachęty i obietnicy błogosławieństw. Zaufajcie Bogu, drodzy słuchacze, bo On jest wierny i nigdy was nie zawiedzie. Odkrycie mocy, która może zmienić twoje życie, jest niesamowitym doświadczeniem. W jednej chwili z trudem wiążesz koniec z końcem, obciążony zmartwieniami finansowymi. A w następnej chwili pieniądze zdają się bez wysiłku płynąć do ciebie jak magnes, co powoduje tę zmieniającą życie transformację. Jest to tak zwany genetyczny kod bogactwa. Gdy go aktywujesz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Dziś masz okazję aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Zdecydowanie zalecamy skorzystanie z tej możliwości, dopóki ta strona jest nadal aktywna. Po prostu kliknij link podany w moich komentarzach, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Bóg zapewnia nas dzisiaj, że pokładając w nim ufność, w naszym życiu wydarzą się niesamowite rzeczy. Obiecuję pobłogosławić nas i nasze rodziny, przynosząc uzdrowienie naszego bólu. On jest ostatecznym uzdrowicielem, a Jego plany wobec nas przekraczają nasze najśmielsze wyobrażenia. Otworzy przed nami drzwi możliwości, które nas zadziwią. Uzdrowi nasze ciała, dając nam siłę i witalność, co najważniejsze, obdarzy nas głębokim poczuciem pokoju, pokoju, który może być poza naszym zrozumieniem. Wzywa nas, byśmy mieli wiarę i pamiętali, że On jest naszym Bogiem, wiernie troszczącym się o nas każdego dnia naszego życia, od momentu, w którym zostaliśmy stworzeni, jest On misternie zaangażowany w każdy aspekt naszej egzystencji.
Jest tutaj, aby nas prowadzić i ratować. Ilekroć Go wzywamy, On odpowiada. Kiedy szukamy Jego przewodnictwa, znajdziemy je, zachęca nas do zaufania Mu, ponieważ wskaże nam właściwą drogę. Nie ma dla Niego wyzwania zbyt wielkiego lub niemożliwego, ponieważ stoi po naszej stronie, On zaszczepia w nas siłę, by wytrwać, odwagę, by pokonać przeszkody i wiarę, by być świadkiem cudów. Życie ma nieograniczony potencjał i obfite możliwości. Decydując się na zagłębienie się w głębiny naszego wnętrza, poszukując naszego wyższego potencjału, zebraliśmy nagrody. Zostaliśmy pobłogosławieni możliwościami, o które się modliliśmy. Modlitwa nie jest zwykłym myśleniem życzeniowym, ale gdy towarzyszy jej odpowiednie działanie, staje się potężnym narzędziem, które może przynieść głębokie zmiany w naszych okolicznościach. Wiedzcie o tym, moi drodzy, nic na tym świecie nie może oddzielić was od niezachwianej miłości Boga. Bez względu na twoją przeszłość, obecne zmagania czy przyszłą niepewność, Jego miłość do ciebie pozostaje niezmienna, Bóg jest gotowy przedstawić ci nowe możliwości. Chce otworzyć przed tobą nowe drzwi. Pamiętaj, że nie ma znaczenia, skąd pochodzisz, co zrobiłeś lub z czym się obecnie mierzysz. Boża miłość do ciebie nigdy się nie zachwieje, bez względu na to, co dzieje się w świecie wokół ciebie, czy jest to stan gospodarki, przemysł mieszkaniowy, czy raporty o zatrudnieniu, prawda pozostaje taka, że Słowo Boże jest niezachwiane. Ci, którzy Go szukają, zostaną nagrodzeni, a On nie martwi się o to, jak zaspokoi twoje potrzeby. W niebie nie ma recesji. Bóg czuwa nad tobą i ma zdolność otwierania drzwi, których nikt inny nie jest w stanie otworzyć. Może sprowadzić do twojego życia odpowiednich ludzi, możliwości i zasoby, aby wynieść cię na nowy poziom życia. Jeśli wierzysz, że jesteś bosko prowadzony w kierunku lepszego stanu życia, oznacza to, że dokonałeś trudnych wyborów, aby się rozwijać i wznosić. Decyzje te podniosły twoje wibracje i teraz działasz na wyższym poziomie egzystencji. W rezultacie przygotuj się na nowe błogosławieństwa i otwarcie nowych drzwi. Spodziewaj się cudów, ponieważ to dzięki twojej wierze w nie będą się one manifestować. Zaufaj boskiemu porządkowi wszechświata i miej wiarę, idąc naprzód. Cuda rozwijają się dla ciebie, nawet jeśli nie możesz ich zobaczyć w tej chwili.
Miej pewność, że magiczna energia jest w trakcie tworzenia i wkrótce się ujawni. Twoja dyscyplina, wewnętrzna praca i pozytywne nastawienie powodują te cuda. Kiedy promieniujesz dobrocią na świat, zostanie ona zwrócona do Twoich drzwi. Myśli, słowa i działania, które wyrażasz, określą przyszłość, w której żyjesz. Masz pełną kontrolę nad swoją rzeczywistością, więc wybieraj mądrze. Bądź otwarty na zmiany i potwierdź, że Bóg przemawia dziś do ciebie. Być może wątpisz we własne siły i zdolności do osiągnięcia tego, co umieściłem w twoim sercu. To przesłanie ma ci przypomnieć, że dzięki Chrystusowi jesteś w stanie uczynić wszystko. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach przeszkodził ci w realizacji marzeń. Pamiętaj, że jestem po twojej stronie i że odniesiesz sukces. Zaufaj boskiemu planowi. Wszystko jest na swoim miejscu, abyś mógł wyrazić swój najwyższy potencjał. Wkrótce zobaczysz realizację swoich marzeń. Im więcej wdzięczności wypełni twoje serce, tym więcej wyrównania przyciągniesz. Dziękuj za to, co obecnie masz i świętuj błogosławieństwa, które są w drodze do ciebie. Będziesz mile zaskoczony tym, co ma nadejść. Skoncentruj swoją energię na myślach, słowach i działaniach, które są w harmonii z twoimi celami i aspiracjami. Posiadasz bezgraniczne piękno i nieograniczony potencjał. Twoja aura jest urzekająca, emanuje miłością, witalnością, młodością i szczęściem. Jesteś w centrum uwagi, wzbudzając szacunek i podziw. Uwierz w swoją zdolność do leczenia, dbania o zdrowie i wzmacniania siebie. Masz moc pokonywania wszelkich przeszkód i stania się źródłem inspiracji dla innych. Potwierdź swoją tożsamość i poczucie własnej wartości, mówiąc tak temu, kim jesteś. Pamiętaj, że modlitwa to prosta rozmowa z Bogiem. Nie musi być wyszukana ani efektowna. Liczy się prawdziwa szczerość serca i niezachwiana pewność, że Bóg słyszy i odpowiada na Twoje modlitwy. Nawet proste błaganie o pomoc jest słyszane i wysłuchiwane przez Boga. Dziś Bóg wzywa Cię, byś pozostał skupiony i uważny w nadchodzących dniach. Bądź pewien, że błogosławieństwa, na które cierpliwie czekałeś, wkrótce zostaną Ci udzielone. Wróg jest tego świadomy i może próbować odwrócić Twoją uwagę poprzez działania znanych Ci osób. Bądź stanowczy i nie angażuj się w drobne sprawy.
Spędź swój dzień spokojnie i bądź przygotowany na awans i błogosławieństwa, które są przed tobą. Czeka na ciebie bezprecedensowa okazja, która podniesie cię z dna na szczyt. Wszystko, co zostało ci odebrane, zostanie zwrócone, kończąc twoje dni braku i przeszkód. Zapewniam cię, że zaspokoiłem wszystkie twoje potrzeby, a teraz zajmuję się twoimi pragnieniami. Uwierz w nadejście nowych i ekscytujących rzeczy. Chociaż ludzie mogą jeszcze nie uznawać twojej wartości, twój szef może nie dostrzegać twojego wkładu, a nawet twoi krewni mogą cię lekceważyć, nadejdzie czas, kiedy twoja wartość, dary i talenty będą promieniować. Nie pozostaniesz już niezauważony, ponieważ twoim przeznaczeniem jest stać się liderem i ulubieńcem innych. Jeśli znajdziesz się w niepożądanych okolicznościach, odkryj w sobie nową siłę do przetrwania i determinację. By iść naprzód, szukaj Boga z całego serca w tym miejscu, konsekwentnie prosząc o Jego siłę, przewodnictwo i interwencję w swoim życiu. Przyjmij oczekiwanie, że Twój przełom jest bliski. Nie trać nadziei, po prostu wpisz amen, jeśli się z tym zgadzasz, ponieważ może się wydawać, że wyzwania się nasiliły. Bądź jednak pewien, że czas zwycięstwa zbliża się wielkimi krokami. Bóg przypomina ci dziś, że szanse są na twoją korzyść. Przygotuj się na korzystną zmianę okoliczności. Problem, który wydaje się trwały, jest w rzeczywistości tymczasowy. Przekroczysz swoje najśmielsze marzenia, podobnie jak hebrajscy nastolatkowie, którzy wyszli z ognistego pieca bez szwanku, ty wyjdziesz ze swoich prób bez śladu uszkodzeń. Odblokuj obfitość w swoim życiu, wprowadzając niewielką zmianę do swojej porannej rutyny. Jeśli chcesz odkryć sekrety przyciągania bogactwa, zasubskrybuj nasz kanał i sprawdź link w komentarzach poniżej. Jako wierzący w Jezusa, posiadasz tę samą moc, która Go wskrzesiła. Nie ma nic zbyt trudnego lub niemożliwego, co mogłoby przeszkodzić ci w osiągnięciu przeznaczenia nadanego przez Boga. Jeśli zachowasz wiarę, Bóg przekształci wszelkie przeszkody w ścieżki prowadzące do sukcesu. Zadeklaruj swoją obfitość i pozostań w modlitwie, nawet jeśli twoje pragnienia manifestują się dłużej. Twój przełom jest w drodze i nadejdzie w idealnym momencie. Niech Pan prowadzi i spełnia twoje potrzeby nawet w trudnych czasach.
Niech przyniesie siłę dla Twojego fizycznego i emocjonalnego samopoczucia, obyś otrzymał Jego błogosławieństwa i stał się źródłem inspiracji dla innych. Niech Twoje pełne wiary i wyzwolone życie przyciąga ludzi bliżej Jezusa. Potwierdź swoją ufność w Boże plany i czas, zastąp zniechęcenie odwagą, narzekanie wdzięcznością i odnajdź radość w śpiewaniu nowych pieśni. Uświadom sobie niekończące się błogosławieństwa, które Cię otaczają i śpij spokojnie tej nocy, niech Bóg obsypie Cię swoimi łaskami. Wniesie cud do Twojego życia i zapewni nadprzyrodzone przełomy tam, gdzie doświadczyłeś bólu. Niech ożywi Twoje marzenia i przypomni Ci o ich potencjale. Pamiętaj, że u Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Podnieś się na duchu i dostosuj swoje modlitwy do tej prawdy. Bądź pewien, że Bóg jest z Tobą, jesteś zmęczony i znużony i modlę się, aby Bóg dał Ci odpoczynek i jasną perspektywę. Kiedy odczuwasz pragnienie, by pędzić naprzód na własną rękę, niech On da Ci boską mądrość, byś na Niego czekał, kiedy jesteś podatny na plany wroga, niech Bóg chroni Cię i wybawi ze wszystkich stron. A kiedy będziesz gotowy, by wzbić się w powietrze, niech On Cię podniesie i pobłogosławi w oczach świata. Pokornie stawiaj każdy krok i ufaj, że On poprowadzi Cię do następnej obietnicy. Jeśli jesteś niezadowolony ze swojej obecnej sytuacji, Bóg mówi Ci dziś, że to nie jest Twoje ostateczne miejsce przeznaczenia. On ma dla Ciebie coś większego w zanadrzu. To, gdzie zacząłeś, nie jest miejscem, w którym On chciał, abyś skończył, aby osiągnąć kolejny poziom. Musisz być otwarty na transformację. Bóg ma wspaniały plan na Twoją przyszłość. Trzymanie się tego, czego nie chcesz zmienić, tylko utrzyma cię w stagnacji. Nadszedł czas, aby ruszyć naprzód i upewnić się, że przeszłość nie przeszkodzi ci w przyszłości. Czasami Bóg musi całkowicie zamknąć drzwi, zanim otworzy nowe z nieskończonymi możliwościami. Nawet jeśli w swoim życiu napotkałeś zamknięte drzwi, pamiętaj, że Bóg porusza w tobie coś, aby wypełnić swój cel. Zaufaj Jego zdolności do uporządkowania twojego życia. On nad czymś pracuje, a kiedy skończy, wszystko wokół ciebie będzie lepsze, jeśli wierzysz w Boga. Chcę cię celowo pobłogosławić. Podniosę cię, przyspieszę twoje marzenia i dam ci to, na co nawet nie zasługujesz. Umieszczę cię w miejscu, którego nigdy nie osiągnąłbyś na własną rękę. Przygotuj się na tę zmianę, ale pozostań niezłomny w swojej wierze.
Pozostań połączony z Jego Słowem. Bądź posłuszny Jego poleceniom i pozostań wierny. On poprowadzi cię do miejsca większych błogosławieństw. Bóg nie pozwoli nikomu przeszkodzić ci w wypełnieniu twojego przeznaczenia. Mogą być więksi, silniejsi lub potężniejsi, ale Bóg ma zdolność do zmiany okoliczności i poprowadzenia cię tam, gdzie powinieneś być. Nie przestawaj wierzyć, że dziś jest ten dzień. Nawet jeśli wydaje się, że nic się nie zmienia, wiedz, że Bóg działa za kulisami. Dzięki Jego łasce każda sytuacja może nagle się odwrócić. Przygotuj się na awans, nowe możliwości i otwarte drzwi, których nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Poprowadzę cię z najniższego punktu do najwyższego. Cokolwiek zostało ci odebrane, zostanie zwrócone. Twoje dni niedostatku dobiegły końca. Zadbałem o wszystkie twoje potrzeby. Teraz zajmuję się twoimi pragnieniami, ulepszam się i utwierdzam. Obyś chronił swoje serce przed szkodliwymi wpływami. Obyś mądrze wykorzystywał okresy odpoczynku, aby naprawdę cię odmłodziły, obyś odrzucił wszelkie negatywne i pokonujące myśli, które są sprzeczne z wiedzą i dobrocią Boga. Obyś nadał priorytet Panu i umieścił Go ponad swoimi lękami, zmartwieniami i frustracjami. On jest najwyższym Bogiem, a kiedy On kontroluje twoje życie, rozkwitniesz. Bądź błogosławiony w tym dniu. Niech całe twoje życie będzie zgodne z ostatecznymi celami Boga dla ciebie. Niech twoje modlitwy odzwierciedlają twoją niezachwianą wiarę w Jego wierność. Oby twoje słowa odzwierciedlały moc Jego słowa działającego w tobie i obyś wyszedł z wiarą, nawet gdy wydaje się to niemożliwe, aby inni mogli być świadkami i wierzyć, że Bóg jest nadal aktywny w dzisiejszym świecie. Życzę błogosławionego i pełnego wiary dnia. Tak, domagaj się tego dziś, pamiętaj o tych 8 rzeczach. Po pierwsze, zaufaj Bogu. On przeprowadzi cię przez ten czas. Odpocznij w Nim. Po drugie, wszystko się ułoży. Bóg jest świadomy wielkości twoich marzeń i nie zawiedzie cię. Po trzecie, kiedy poczujesz, że nie możesz iść dalej.
Bóg da ci siłę. Przyniesie ci radość, gdy poczujesz się zniechęcony. Stworzy ścieżkę tam, gdzie wydaje się to niemożliwe. Po czwarte, uzdrowienie jest w drodze do ciebie, wrócisz silniejszy i lepszy niż kiedykolwiek wcześniej. Po piąte, skup się na Bogu, a nie na swoich problemach. Po szóste, Bóg przygotował dla ciebie cud. W tym tygodniu doświadczysz przełomu. Po siódme, przygotuj się na bycie szczęśliwszym niż kiedykolwiek wcześniej. Uważaj na następny ruch Boga. Po ósme, twoje najlepsze dni są wciąż przed tobą. Kiedy kusi cię, by rozpaczać, spójrz w górę i ogłoś, że Bóg jest po twojej stronie. Kiedy kusi cię, by narzekać lub być małostkowym, zamiast tego wybierz modlitwę i wstawiennictwo. Bóg chce błogosławić świat przez ciebie. Spójrz dziś w górę i raduj się. Niebo jest po twojej stronie, możesz aktywować przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Jeśli tego chcesz, zapoznaj się z komentarzami poniżej, aby poznać sekrety przyciągania bogactwa. Czy twoje boskie marzenia mogą stać się rzeczywistością? Czy będziesz miał wystarczająco dużo wiary w Jezusa, by podążać za Nim w trudnych chwilach i zrealizować te marzenia? Czy potrafisz kultywować cierpliwość i jasne poczucie celu? Niech twoje samolubne pragnienia znikną, a dążenie do świętości stanie się nadrzędne. Przyjmij swój okres treningowy i pozwól się przygotować i wzmocnić na kolejny etap podróży ku spełnieniu. Dzięki tej gotowości będziesz w stanie wywrzeć znaczący wpływ na świat. Odpocznij dziś dobrze, przyjacielu, rzeczywiście, jeśli tęsknisz za tym przesłaniem, oznacza to, że Bóg próbuje komunikować się z tobą za pomocą różnych znaków. Wśród tych znaków jest jeden, który ma głębokie znaczenie, wzywając cię do zwrócenia szczególnej uwagi i nigdy go nie lekceważenia. Ten znak może objawiać się jako przeczucie, obiecująca okazja, osoba przecinająca twoją ścieżkę, a nawet zniechęcające wyzwanie. Zaufaj boskiemu planowi Boga na twoje życie i miej wiarę, że ten znak prowadzi cię do ostatecznego celu i szczęścia. Podejmij zdecydowane działania i wiernie realizuj to, do czego czujesz się prowadzony. Pamiętaj, że Bóg zawsze czuwa nad tobą, tak jak w przedstawionym filmie. Dla tych, którzy wierzą w Boga. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że od zarania dziejów stara się On nawiązać kontakt z ludzkością.
Jego metody są często enigmatyczne i wymagają naszej gotowości do rozszyfrowania jego przesłania. Jedną z najważniejszych wiadomości, które przekazuje, są znaki, które stawia przed nami. Znaki te mogą przejawiać się w różnych formach, w tym w spotkaniach z ludźmi, spotkaniach z naturą i interakcjach ze zwierzętami. Wszystkie te znaki mają głębokie znaczenie i służą jako posłańcy od Boga. Jeśli posiadamy mądrość, by słuchać tych wiadomości, zrozumiemy plany Boga wobec nas. Jeśli jednak przeoczymy lub zlekceważymy te znaki, ryzykujemy utratę Jego nauk. Bożych przesłań nigdy nie należy lekceważyć, dlatego musimy zwracać uwagę na znaki, które pojawiają się w naszym życiu i przyswajać przesłania, które Bóg próbuje nam przekazać. On tworzy dla nas ścieżkę do lepszego życia, przepełnionego błogosławieństwami. Nie lekceważmy tych znaków i pozostańmy uważni na ich nauki. Jeśli jesteś gotowy na przyjęcie tego przesłania, podziel się tym filmem z 5 osobami, które mają niezachwiane zaufanie do Boga. Zostaw komentarz o treści Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. Możesz nie mieć kontroli nad rozdaniem, które według ciebie powinno zostać ci rozdane, ale masz obowiązek jak najlepiej wykorzystać karty, które obecnie posiadasz. Graj nimi z pasją i intensywnością, dając z siebie wszystko w grze życia.